Jak wygląda przytulny eklektyzm? Tak jak mieszkanie Lary Gessler. W mieszkaniu tym panuje bardzo radosny, kolorowy styl, łączący boho i eklektyzm. Widać w nim ogromną pasję do podróży, ale też wyobraźnię mieszkańców. Jest to mieszkanie bardzo przytulne, w kolorach beżu, terakoty, naturalnego ratanu, drewna. Podłogi są klasyczne, jodełkowe, drewniane. Bardzo podoba mi się wykorzystanie, taki upcykling troszeczkę, wykorzystanie na przykład przewijaka dziecięcego jako wyspy kuchennej, co tworzy zarówno bardzo domowy klimat, ale też jest bardzo ciekawym, lekkim rozwiązaniem. Bardzo podoba mi się kolorystyka w tym mieszkaniu, żywa, taka troszeczkę słoneczno-ibizowata, natomiast piękny jest kilim znanej pracowni Tartaruga w słonecznych, soczystych kolorach, nawiązujących do obrazu Matissa, tuż za pudrową, różową sofą. Tworzy to bardzo ładne, energetyczne zestawienie. W tym mieszkaniu widać, że właściciele mają wiele wspomnień, odnoszą się do nich z sentymentem, a więc zobaczycie figurki, rzeźby. Zresztą Lara jest ogromną miłośniczką rzeźb. Jedną taką nieoczywistą rzeźbą jest, uwaga, kosz na owoce z metalu z sylwetką kobiety, który zawieszony na ścianie w intensywnie żółtej ramie tworzy niesamowity rzeźbiarski efekt. Jest to kosz na owoce Michała Zaborowskiego. Całość mieszkania to jest absolutna przytulność. Tam się chce usiąść i posłuchać opowieści mieszkańców.